Tak na to patrzę, tak to widzę. Spodziewam się oczywiście gorącej dyskusji w tej sprawie. No ale mój Boże, jakie dyskusje w ostatnich tygodniach czy miesiącach nie są w Polsce gorące. Pan Braun jest nadal wykluczony w, z posiedzenia. Mam nadzieję, że nie przyjdzie mu do głowy dzisiaj zjawiać się w kuluarach albo na sali plenarnej, bo nie ma takiej możliwości. Ja nie odnajduję się w takim języku debaty, jaki zaproponował Robert Biedroń, nazywając mnie zresztą jeszcze w innym programie tchórzem w, i wyzywając od najgorszych. W, ja nie będę w żaden sposób ani wyzywał, ani w złośliwy sposób komentował słów Roberta Biedronia.
Dobrze, to teraz kilka pytań. Bardzo proszę, panie redaktorze.
Dzień dobry, panie marszałku. Marek Mikołajczyk, Dziennik Gazeta Prawna. Dwa pytania. Pierwsze pytanie o projekt uchwały dotyczący mediów publicznych. Jak przyjęcie tego projektu uchwały wpłynie na podejście Sejmu do na przykład Rady Mediów Narodowych, która znajduje się pod obsługą Kancelarii Sejmu i jakich konkretnie działań oczekuje, oczekuje Sejm po przyjęciu tej uchwały od e, rządzących, od ministra?
Faktycznie tak jest, o czym...
To może jeszcze mogę dopy- dopytać w tej sprawie.
Tak.
Jakby pan określił charakter tej uchwały? Co ona ma dać?
Faktycznie tak jest, o czym przekonałem się ze zdumieniem, e, oglądając budżet Kancelarii Sejmu na przyszły rok, że my mamy ją u siebie w budżecie. To znaczy my wypłacamy wynagrodzenia członkom e, Rady Mediów Narodowych e, w, i, i obsługujemy Radę Mediów Narodowych. E, Natomiast żadne działania tutaj nie będą podejmowane na zasadzie, że teraz wyłączymy komuś prąd albo, w, albo będziemy... Ja wiem, że niektórzy marzą być może o jakichś takich spektakularnych okazjach do męczeństwa. Takich nie będzie, zapewniam. Będziemy rozmawiali o wszystkim, co do czego mamy różne zdania. A słuchajcie Państwo, no nie urodziliśmy się wczoraj. Wszyscy wiemy i kampania wyborcza pokazała to bardzo dobitnie, że my w Polsce naprawdę mamy bardzo różne zdania. Co do kondycji mediów publicznych, co do sytuacji z Radą Mediów Narodowych, my tu niczego nie wymyślamy na nowo. My po prostu chcemy porozmawiać o tym tutaj na forum Sejmu, a więc nasze działania w stosunku do Rady Mediów Narodowych ograniczą się do tego, co zapiszemy w tej uchwale, którą dzisiaj przyjmiemy lub nie przyjmiemy w Sejmie. W żadnych innych działań w, nie ma. Uchwała wyraża istotne wątpliwości, jakie mamy co do funkcjonowania Rady Mediów Narodowych, czy ten projekt, który czytałem, który wpłynął do laski marszałkowskiej. Jest tam jasne odwołanie do wyroku Trybunału Konstytucyjnego z szesnastego roku, który zastanawia się, jak to jest możliwe, że skoro Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji odpowiada za ten proces, to tworzy się jakieś jeszcze ciało pośrednie, które będzie teraz miało wpływ i silnie polityczne, które będzie miało teraz wpływ na de facto bypassowanie kompetencji Krajowej Rady. Natomiast jeżeli pytacie Państwo, jaka jest moc tej uchwały, powiedziałem to i powtórzę raz jeszcze. Uchwała nie jest ustawą. Uchwała jest opinią Sejmu w jakiejś sprawie, uchwała jest apelem Sejmu, który Sejm może skierować, natomiast ona nie rodzi takich skutków prawnych, jakie rodzą ustawy. W tym projekcie jest zawarte zobowiązanie Sejmu, z czego się bardzo cieszę, do tego, żeby ustawowo uregulować kwestię które zostały popsute za rządów PiSu, jeżeli chodzi o stosunek do mediów publicznych. I to zobowiązanie, jeżeli uchwała zostanie przyjęta przez Sejm, będzie traktowane bardzo poważnie, bo sytuację jakby końcowo można uzdrowić w mediach publicznych, naprawić i sprawić, żeby były bezpieczne przy pomocy rozwiązań ustawowych. O takie będziemy walczyć. Natomiast ta ustawa wzywa, jak to się mówi językiem, uchwała wzywa, jak to się mówi językiem w prawniczym, często w różnego rodzaju pismach, do usunięcia skutków naruszenia prawa. Jeżeli Sejm zgodzi się dzisiaj z taką opinią, z takim apelem, no to taką uchwałę podejmie. Natomiast to jest opinia i apel Sejmu. Sejm nie ma bezpośrednich narzędzi dzisiaj, no chyba żeby się okazało, że na przykład niektórzy członkowie Radiów, Rady Mediów Narodowych, o czym dzisiaj też donoszą media, nie spełniają kryteriów zasiadania w Radzie Mediów Narodowych, no ale tego ta uchwała nie dotyczy, tym się w tej chwili nie zajmujemy. Tak na to patrzę, tak to widzę. Spodziewam się oczywiście gorącej dyskusji w tej sprawie. No ale mój Boże, jakie dyskusje w ostatnich tygodniach czy miesiącach nie są w Polsce gorące. Tę sprawę trzeba rozwiązać, a Sejm może to zrobić właśnie w taki sposób. Wyrażając swoją opinię, apelując, żeby zrobić z tym porządek i deklarując, co sam zrobi, żeby zrobić z tą sprawą, która jest tak zabałaganiona, porządek.
Drugie pytanie, krótsze. Kiedy Sejm zajmie się uchwałą w sprawie Grzegorza Brauna i zachowania z gaśnicą?
Sprawa związana z tym haniebnym incydentem jest w tej chwili też przedmiotem rozmów politycznych między nami. Wiecie Państwo, jak było tamtego dnia. Zgłoszono prostą uchwałę, która w prosty, jasny sposób potępiała to, co stało się tam na galerii. Ale ponieważ pojawiły się głosy, że w tej uchwale trzeba jeszcze dołożyć męczeństwo chrześcijan, które jest niewątpliwym faktem, ale nie odbywało się na tej galerii w tym dniu. Tylko odbywa się w wielu miejscach na świecie i o tym oczywiście możemy rozmawiać. Natomiast jeżeli teraz mielibyśmy stoczyć walkę na sali sejmowej w takim dniu jak tamten, jeszcze o kwestię niewątpliwego, powtórzę, męczeństwa chrześcijan, a nie skupić się na tym, co stało się tutaj w tym Sejmie, w tym budynku, uznałem, że nie byłoby to wskazane i zdjąłem ten punkt z porządku obrad po zasięgnięciu opinii Konwentu Seniorów. Jak będziemy gotowi do tego, żeby o tym spokojnie rozmawiać, to o tym porozmawiamy. A na razie dość już rozmów. Trzeba robić, trzeba działać. W związku z powyższym pan Braun jest nadal wykluczony w, z posiedzenia. Mam nadzieję, że nie przyjdzie mu do głowy dzisiaj zjawiać się w kuluarach albo na sali plenarnej, bo nie ma takiej możliwości i Straż Marszałkowska została o tym poinformowana. Nie ma zakazu wstępu do tego budynku, natomiast nie powinien znajdować się na sali plenarnej. Nie będzie dziś rozpatrywany ani na tym, na tej części posiedzenia wniosek w sprawie wicemarszałka Bosaka. Czekamy cały czas na adekwatną reakcję Konfederacji i jesteśmy w kontakcie z prokuratorem generalnym. Czekamy na wniosek o uchylenie immunitetu panu posłowi Braunowi.
Powinniśmy go w mojej ocenie jak najszybciej głosować. Tam będzie wchodziło w grę najprawdopodobniej, mówię, najprawdopodobniej, nie tylko kwestia znieważenia obrzędów religijnych czy przerwania obrzędów religijnych, ale nie wykluczam, że również uszkodzenia ciała osób, które brały udział w tym, w tym incydencie. Natomiast pracujemy nad tym, na pewno nie, nie damy tej sprawie się rozejść po kościach.
Dziękuję.
Gazeta Wyborcza, bardzo proszę.
Dzień dobry, Justyna Dobrosz-Oracz. Panie marszałku, ja bym chciała wrócić do tej uchwały dotyczącej mediów, które kiedyś były publiczne. Tam jest jedno sformułowanie, że Sejm wzywa Skarb Państwa do podjęcia niezwłocznie działań naprawczych. Chciałam konkretnie zapytać, jakie działania naprawcze będą podjęte przez, rozumiem, ministra Sienkiewicza, ministra Budkę. I druga sprawa, czy panowie wczoraj omawialiście albo kiedykolwiek wcześniej finansowanie T V P? Bo wiemy wszyscy, że mimo miliardów wpompowanych w stacje, głównie w telewizję rzekomo publiczną, Bizancjum, jakie tam się odbywało, złodziejstwo regularne, doprowadziło do sytuacji, że ta stacja jest na skraju bankructwa. Czy nowa koalicja demokratyczna będzie chciała ratować to pieniędzmi dalej publicznymi, czyli krótko mówiąc wpisze do projektu budżetu jakieś dodatkowe miliardy, czy nie?
Dzisiaj, jak wiecie, trwała Rada Ministrów, nie wiem, czy już się skończyła, czy jeszcze się chyba nie skończyła, poświęcona budżetowi. Zobaczymy, co z niej wyjdzie. Wczoraj było spotkanie takie pre, spotkanie budżetowe Rady Ministrów. Nie wiem, przyznaję szczerze, nie wiem, co w tej sprawie postanowiono i co w tej sprawie Skarb Państwa, rząd zaproponuje Sejmowi. Nie wiem. Mieliśmy rozmowy na ten temat, ale one nie były konkluzywne na tym etapie, na którym ja w nich uczestniczyłem. Jest jasne, że potrzebujemy w Polsce mediów publicznych. Jest jasne, że nie da się wszystkich reform przeprowadzić od tak. Nie jesteśmy w stanie nagle sprawić, że te media będą wzorem wszystkich cnót bezstronności i jeszcze będą miały zapewnione źródło finansowania i że to będzie stabilny projekt na lata. Każde ugrupowanie polityczne tworzące koalicję piętnastego października ma swój pomysł na to, jak to zrobić. One często są zbieżne, ale są też rozbieżności. Zobaczymy, co rząd pokaże w budżecie, jaki ma pomysł i będziemy się starali zrobić od strony Sejmu wszystko, żeby wesprzeć wszystkich tych, którzy będą chcieli realnej zmiany w mediach publicznych i tego, żeby one jak najszybciej mogły zejść z tej kroplówki w budżetowej, a zacząć się utrzymywać w, przy pomocy odpowiednich regulacji, odpisów podatkowych, które wprowadzimy od tych czy innych firm, w, z funduszu misyjnego, który będzie można stworzyć. Są różne pomysły. Natomiast w tej chwili takiej decyzji i takiej konkluzji nie ma. Z tego, co ja wiem, na dzisiaj na jedenastą trzydzieści, w, bo jeszcze się nie zakończył rząd, mówię, zobaczymy, co wyjdzie nam w momencie, w którym budżet wpłynie do Sejmu. Spodziewam się, że będzie to za chwilę. Natomiast zapytała pani, co to znaczy, że Sejm wzywa Skarb Państwa do działań. Tak jak Sejm zobowiązuje się w, tej w tym projekcie uchwały do tego, że zrobi wszystko, co jest możliwe w jego kompetencji, żeby przygotować ustawowe rozwiązania które uzdrowią tę sytuację. Tak samo apeluję do wszystkich innych, w tym do Skarbu Państwa, żeby zrobił to, co Skarb Państwa może zrobić, żeby tę sytuację uzdrowić. My nie będziemy dyktowali, i tak rozumiem ideę tej uchwały, ministrowi Sienkiewiczowi, jak ma tę uchwałę interpretować. My nie będziemy mówić, a to w związku z tym oznacza, że musisz zmienić tego lub tamtego, albo zrobić w mediach to i tamto. My po prostu wyrażamy, rozumiem tak tę uchwałę, swoje głębokie zaniepokojenie stanem faktycznym. Mówimy dość, uważamy, że zmiana jest niezbędna, mówimy, co my zrobimy i apelujemy do wszystkich innych ośrodków w państwie, żeby zrobiły to, co one mogą, żeby przywrócić konstytucyjny i zgodny z prawem stan i zgodny z przyzwoitością stan w mediach publicznych. Natomiast w tej uchwale nie ma żadnych konkretnych zobowiązań pod adresem Skarbu Państwa. Jest wezwanie do działania, bo dłużej ta sytuacja w naszej ocenie trwać nie może.
Czyli to jest takie polityczne wzmocnienie Bartłomieja Sienkiewicza.
To jest opinia i apel. W, czy polityczne wzmocnienie, to już niech minister Sienkiewicz sam ocenia, jeżeli ta uchwała zostanie przyjęta. Natomiast nasz, nasi wyborcy zobowiązywali do tego, żebyśmy się tym tematem zajęli, żebyśmy nie zwlekali, <clears throat> a więc zajmujemy się w taki sposób dokładnie taki, jakim mówiliśmy w kampanii wyborczej. Mówiliśmy, że trzeba uporządkować kwestie mediów publicznych, bo sprawy zaszły za daleko, a język polski uczy nas, że ten wspaniały przymiotnik publiczny czasami może oznaczać różne rzeczy. Stały się tu rzeczy złe, w naszej ocenie wymagające zmiany i dajemy temu wyraz, tak jak może dać dzisiaj Sejm, uchwałą. Ustawa przyjdzie, mam nadzieję, niebawem i szybko prace nad nią się zaczną.
Dziękuję.
To, może ja dopytam tej samej sprawy, ale w inny sposób. Czy ta uchwała, rozumiem, że ona ma być głosowana dzisiaj?
Wszystko na to wskazuje, że tak.
Tak.
Pierwsze czytanie odbędzie się, mam nadzieję, jeżeli Sejm się zgodzi, bo mówię, może być sprzeciw w tej sprawie, w dniu dzisiejszym na sali plenarnej, no i później Sejm zdecyduje, czy chce tę ustawę, uchwałę odesłać do komisji, czy chce robić od razu drugie czytanie, bo uchwały procedujemy w dwóch czytaniach, ustawy w trzech, więc czy drugie czytanie odbędzie się od razu? Może zostaną zgłoszone jakieś poprawki. Wtedy te poprawki możemy albo odesłać do komisji, albo głosować bezpośrednio na sali plenarnej. <clears throat> Zaczniemy ten proces na sali plenarnej z uwagi na powagę tej sprawy.
Chciałam dopytać w takim razie, czy ta uchwała podjęta już przez Sejm, ona daje narzędzia ministrowi kultury do podejmowania działań?
Ona apeluje o podjęcie takich działań, natomiast to już teraz minister kultury będzie musiał sam ocenić, w jakie wnioski wyciąga z tej uchwały Sejmu. Sejm zrobił swoją robotę, jeżeli zostanie ta uchwała uchwalona, na tym etapie, na którym mógł, wyraził swoje jasne stanowisko w tej sprawie. Natomiast Sejm nie ma żadnej władzy nad bezpośredniej nad zarządami mediów publicznych, czy nad tym, kto gdzie, w jakim miejscu zasiada.
Ale ta uchwała będzie...
Sejm może wyrazić swoją opinię w tej sprawie i powiedzieć, co jego zdaniem powinno zostać przywrócone, a powinien zostać przywrócony porządek.
Ale ona ułatwia Bartłowi, ministrowi Sienkiewiczowi działania?
Ja nie znam planów ministra Sienkiewicza, więc nie wiem, czy minister, czy to mu ułatwia, czy utrudnia. Zakładam, że w wielu sprawach, w wielu kwestiach w tej sprawie akurat mediów publicznych możemy mówić podobnym głosem. To znaczy ta, ta uchwała, w, którą ja widzę w tym, w tym projekcie, który został złożony i który dzisiaj będzie procedowany, w, i nasi koalicjanci z Koalicji Obywatelskiej, rząd koalicji piętnastego października, który powołaliśmy, bo to on przecież będzie podejmował decyzje wykonawcze w tej sprawie. Naszym, naszym zadaniem jest jasno dać wyraz prawdzie i powiedzieć, jaka jest sytuacja, zdiagnozować pacjenta.
A w,
Natomiast leczenie pacjenta jest w gestii lekarza, my jesteśmy diagnostą.
a w sprawie K R S u?
W sprawie K R S u, no być może dla wielu Polaków nie jest to sprawa aż tak paląca, natomiast to przeświadczenie kończy się w momencie, w którym znajdujemy się na sali sądowej i okazuje się, że status sędziego, który sądzi naszą sprawę, jest wątpliwy. To jest bardzo ważna dla Polaków sprawa. Natomiast ta uchwała w sprawie K R S u, ona też wynika z tego, co, drodzy Państwo, widzicie na posiedzeniach K R S u. No one są transmitowane na żywo. Widzicie, co się tam dzieje, co się tam wyprawia. Z K R S-em też trzeba zrobić konstytucyjny i prawny porządek zgodnie z tym, co zapisano jest w polskim prawie. Ta uchwała jest tak samo opinią i apelem. I ta uchwała, też ten projekt uchwały o K R S-ie, on jasno też wskazuje zobowiązania Sejmu do naprawienia tego w taki sposób, w jaki będzie to możliwe przy użyciu narzędzi, które Sejm ma do dyspozycji. W, nie wzywa do żadnej wendety, do żadnej zemsty, do rozganiania kogokolwiek, gdziekolwiek. Ona po prostu mówi, słuchajcie, od tego jesteśmy Sejmem, od tego nas ludzie wybrali, żeśmy mówili, jak jest. I nie mamy wszystkich narzędzi, które chcielibyśmy do naprawy tej sytuacji, natomiast w jasny sposób teraz, natomiast w jasny sposób dajemy wyraz temu, co w naszej ocenie powinno być zrobione.
Dziękuję.
Tok F M, bardzo proszę.
Maciej Kluczka, TOK F M. Panie Marszałku, czyli doprecyzowując, bo były takie informacje przed tym, jak uchwała wpłynęła do Sejmu, że tą uchwałą będzie można odwołać członków Rady Mediów Narodowych. Teraz, patrząc ten w tekst i z tego, co pan mówi, wiemy już, że nie. Ona tylko wzywa ewentualnie do naprawy tej sytuacji, która może się skończyć odwołaniem członków Rady Mediów Narodowych, ale w tej uchwale tego nie ma.
No, czytał pan ten sam projekt uchwały, który ja czytałem.
Czyli nie da się uchwałą odwołać członków Rady Mediów Narodowych, uchwałą Sejmu.
Wie pan, natomiast można zacząć się zastanawiać, jaki status ma dzisiaj w polskim porządku prawnym Rada Mediów Narodowych, jaki jest jej faktyczny status. Z tego, co dzisiaj, ale to mówię, to są To są doniesienia medialne, które śledzę tak samo jak państwo. Pojawiły się jakieś wątpliwości dotyczące statusu w Radzie Mediów Narodowych pana Czabańskiego, ale ja w porządku obrad Sejmu nie odnajduję w tej chwili wniosku o odwołanie pana Czabańskiego, ani o formalne odwoływanie członków Rady Mediów Narodowych. Sejm stwierdza to, co stwierdza, jeżeli tak zdecyduje na podstawie uchwały, którą podejmie. Tyle.
A czy może dojść do jakiegoś dualizmu takiego faktycznego, może nieprawnego, że minister kultury podejmie środki naprawcze, a Rada Mediów Narodowych będzie trwała, bo ci członkowie będą uważać, że, że nikt ich nie odwołał?
Wie pan, no nie, nie będę się... Dzisiaj nie będę zajmował się gdybologią polityczną. Jesteśmy w momencie na pewno ważnym politycznie zmian, które powinny w Polsce następować półtora miesiąca temu, ale ponieważ rozegrano to tak, jak rozegrano, to następują dzisiaj. W, I prędzej czy później musielibyśmy się zmierzyć z tymi pytaniami. Rozumiem, że inni będą mieli inne zdania. Ja mam takie zdanie, ktoś inny ma inne zdanie. Od tego jest Sejm, żeby o tym rozmawiać. Natomiast jakie wnioski będą wyciągane w drugim, trzecim, czwartym, piątym kroku w związku z tym przez jedną albo przez drugą stronę, nie wiem. Nie mam pojęcia, nie siedzę w ich głowach. Moim zadaniem jest dzisiaj przeprowadzić to, co uważam dla ważne, za ważne dla Polski, przez proces dyskusji i decyzji w polskim parlamencie. W, nie jestem w stanie panu odpowiedzieć, co się wydarzy za dwadzieścia cztery czy czterdzieści osiem godzin.
Ale kończąc ten wątek, rozumiem, że ta uchwała ma dawać prerogatywy ministrowi kultury, żeby zmienił zarządy T V P?
Ta, ale proszę zobaczyć, ta uchwała nie daje żadnych prerogatyw ministrowi kultury. Ona apeluje do ministrów, do rządu, do przedstawicieli Skarbu Państwa, do tego, żeby podjęli, rozważyli treść tej uchwały, fundamenty prawne, na których stoi i żeby rozważyli, co mogą zrobić, żeby przywrócić w zakresie mediów publicznych normalność. A Sejm ze swojej strony zobowiązuje się, że zrobi swoje, mhm. czyli zacznie pracę nad ustawami w tym względzie. Natomiast to nie jest uchwała, nie znajdzie pan tego w niej, która mówi ministrowi, Sejm zobowiązuje pana do zrobienia tego e, lub czego innego, bo to minister sam najlepiej wie, w jakiej pozycji się znajduje, co zastał w resorcie, w jakiej jest sytuacji prawnej e, i to on decyzję w tej sprawie będzie podejmował.
To dwa króciutkie pytania. Czy w takim razie Donald Tusk, zapowiadając jeszcze przed wyborami, że w ciągu dwudziestu czterech godzin od wygrania wyborów posprząta, naprawi media publiczne, dobrze mówił? Bo teraz już internauci, widzowie, słuchacze pytają, no miało być w ciągu doby, a mija już kolejny tydzień. Czy to była dobra zapowiedź?
No, wie pan, chwilo trwaj, jesteś taka piękna, jak mówił klasyk. Być może czasami czas to iluzja, dwadzieścia cztery godziny czasem trochę się wydłużą.
Można powiedzieć trudna nadal.
My jesteśmy w trudnej rzeczywistości czasowej, bo proszę zobaczyć, że wybory wygraliśmy piętnastego października. Sejm się zebrał po raz pierwszy trzynastego listopada. Rząd się sformował de facto dwunastego grudnia. No to, to już nie są dwadzieścia cztery godziny i to nie do końca uważam, że z czyjejkolwiek winy po tej stronie. Natomiast myślę, traktuję to jako publicystyczną zapowiedź, jako rzecz rzuconą w ogniu kampanii No w dwadzieścia cztery godziny to się nie da nic zrobić. Czasami musi to zająć czterdzieści osiem albo siedemdziesiąt dwa, albo nawet parę dni, albo tydzień, albo dwa tygodnie. Tu naprawdę nic się wielkiego nie stanie, jeżeli jeszcze te dwie godziny albo cztery godziny w, będziemy w tej sytuacji status quo, ale ona się musi zmienić.
To już na pewno ostatnie, o, o rozciąganiu czasu mówimy w sprawie T V P, a o rozciąganie posiedzenia pierwszego Sejmu, bo też padają pytania w przestrzeni publicznej, dlaczego tak długo trwa? Jaki jest główny powód, że pan nie zamknął na przykład po wyborze Donalda Tuska na premiera pierwszego posiedzenia i nie rozpoczął pan drugiego? Dziękuję.
Dlatego, że przez PiS i jego opieszałość i przez to, że zostawili Polskę na dwa i pół miesiąca bez Sejmu, znaleźliśmy się w sytuacji bez precedensu. Musieliśmy a. odwołać jeden rząd tymczasowy, b. powołać drugi rząd, który wyłoniony, wyłoniony został w wyborach, ogarnąć sytuację z budżetem, załatwić ileś rzeczy, które zostały po tamtym rządzie i które nie zostały właściwie przeprowadzone, no i zacząć reformy, na które się umawialiśmy z wyborcami. Zwoływanie Sejmu to jest procedura. O, trzeba poinformować z odpowiednim wyprzedzeniem, w odpowiednie organy, to, to, to zabiera czas. A myśmy musieli mieć Sejm na podorędziu, działający, otwarty i nadrabiający te dwa, dwa i pół miesiąca lenistwa i obstrukcji, które zafundowano polskiej demokracji. Ja nie wiem, czy to źle, że widzieliście państwo przez ostatni miesiąc Sejm, który pracował naprawdę intensywnie, który pracował tak, jak nigdy do tej pory nie pracował, bo ja to też słyszę od pracowników Kancelarii Sejmu, od posłów. Nie było tak, żeby Sejm był tydzień po tygodniu, po dwa, trzy dni. A jest, dlatego, że wymagała tego chwila, sytuacja, stan, w jakim zastaliśmy Polskę, ale to sytuacja wyjątkowa. Dlatego w czwartek zamkniemy posiedzenie Sejmu w, i wrócimy od stycznia już w tym rytmie, na który się umówiliśmy z klubami, co dwutygodniowym, a więc będzie tydzień sejmowy, tydzień niesejmowy, tydzień sejmowy. To się też spina z komisjami, z Senatem w, i w ten sposób będziemy procedować. Trudno, specjalne czasy, które nam zafundowały, wymagały specjalnych środków, ale pracowaliśmy intensywnie. Zrobiliśmy mnóstwo rzeczy.
Widzę, że jeszcze są dwa pytania, tak? To prosiłabym króciutko, bo...
Tak, ja już muszę iść na prezydium Sejmu, więc jakbyśmy szybko, pan, rozumiem, yy, mierzy tym telefonem we mnie, bo pan chce uwiecznić nasze spotkanie, a nie dlatego, że ktoś do pana dzwoni na przykład, albo...
Tak, tak, tak właśnie robię, panie marszałku. Nie, absolutnie.
A, to dobrze.
Z pełnym zaangażowaniem będę zadawał to pytanie. Patryk Michalski, Wirtualna Polska. Chciałbym dopytać, kiedy spodziewa się pan więc takiego realnego, realnej zmiany na antenie T V P? Czy to przed świętami się wydarzy, czy ten proces może trwać długo? Drugie pytanie. Robert Biedroń w programie Tweet Wirtualnej Polski odnosił się do pana znanych poglądów również w kampanii w sprawie referendum dotyczącego aborcji i powiedział, że to jest średniowiecze i cytuję, radził, żeby Szymon Hołownia poszedł po rozum do głowy. Koniec cytatu. Co pan odpowie Robertowi Biedroniowi w tej sprawie? Dziękuję.
W, Zaczynając może od Roberta Biedronia, radzę Robertowi Biedroniowi, żeby w takich sprawach, jeżeli on już się ośmiela coś mi radzić, trochę spuścił z tonu, trochę ograniczył emocje. Tu nie chodzi o kolejną nawalankę polityczną tego czy innego polityka, tylko o sprawy, które naprawdę rozdzierają serca i życia wielu ludzi w Polsce. Ja nie odnajduję się w takim języku debaty, jaki zaproponował Robert Biedroń, nazywając mnie zresztą jeszcze w innym programie tchórzem w, i wyzywając od najgorszych. W, ja nie będę w żaden sposób ani wyzywał, ani w złośliwy sposób komentował słów Roberta Biedronia. Jeszcze raz powtórzę, uważam, że dzisiaj sprawy tak ważne jak kwestia dopuszczalności przerywania ciąży powinny zostać rozstrzygnięte przez obywateli, bo jak się biorą za nie politycy, to się kończy dokładnie tym. Braniem się znowu za łby, obrażaniem się nawzajem, okrzykami płomiennymi, od którego, od których nie poprawia się w żaden sposób sytuacja polskich kobiet. A jak spotkam Roberta, to popatrzę mu głęboko w oczy i upewnię się, że będzie w stanie w twarz, a nie do kamery, powiedzieć mi jeszcze raz to samo, co był uprzejmy od kilku dni opowiadać w mediach. Pana pierwsze pytanie dotyczyło...
Dotyczyło realnych zmian na antenie T V P.
Wie pan, list do świętego Mikołaja napisałem już jakiś czas temu i nie wiem, czym to się skończy na święta, więc trudno jest mi powiedzieć, czy na święta włączę telewizję publiczną i nie zobaczę tam gruczołu jadowego, nabrzmiałego i tętniącego, tylko obiektywny przekaz. Trudno jest mi sobie wyobrazić, że pewne rzeczy mogłyby zwlekać, ale z drugiej strony czekamy już na to osiem lat, to poczekamy jeszcze tydzień, dwa czy miesiąc, jeżeli będzie trzeba. Niech się to wszystko dzieje spokojnie, zgodnie z, pra- z prawem. Damy radę, naprawdę wytrzymamy. Ja nie wiem, co się stanie w święta i czy się uda cokolwiek zrobić w święta, bo nie mam żadnej kontroli nad tym procesem.
Panie marszałku, jednym zdaniem, bo dostałem prośbę od opiekunki dorosłej osoby niepełnosprawnej, bo ponoć trwa akcja pisania listów do pana marszałka w sprawie projektu ustawy dotyczącej podwyższenia renty socjalnej i apel o to, aby jak najszybciej się tym zająć, więc pozwolę sobie jeszcze dopytać w imieniu tych wszystkich osób, które czekają na te rozwiązania i mówią, że osoby dorosłe z niepełnosprawnościami nie mogą dłużej czekać.
Mhm. Dobrze, sprawdzę, co się dzieje z tym konkretnym projektem. Myśmy przyjęli taką zasadę, że po takiej kanonadzie legislacyjnej, która się odbyła w ostatnim dniu czy w ostatnich dwóch dniach działania poprzedniego rządu, rządu tymczasowego, wszystkie te projekty, które będą wiązały się z decyzjami budżetowymi, przesyłam najpierw do zaopiniowania tej Radzie Ministrów, która będzie ten budżet kreowała i będzie za niego brała odpowiedzialność.